Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak bardzo plastik wpływa na Twoje zdrowie? Nie tylko na środowisko, ale właśnie na Ciebie, na Twoje hormony, odporność, płodność, a nawet ryzyko nowotworów. Dziś pokażę Ci, gdzie plastik czyha w codziennych produktach, dlaczego jest tak niebezpieczny i co możesz zrobić, by się przed nim chronić. Będzie o wpływie na gospodarkę hormonalną, zagrożeniach nowotworowych, toksycznych ubraniach, mikroplastiku w kuchni i o prostych krokach, które możesz wdrożyć, by skutecznie ograniczyć jego działanie. Plastik jest dziś dosłownie wszędzie, nie tylko w butelkach i reklamówkach, ale też w opakowaniach żywności, kosmetykach, ubraniach, a nawet w jedzeniu. Mikroplastik znajduje się w wodzie pitnej, rybach, soli, a także w powietrzu, które wdychamy. I nie mówimy tu o śladowych ilościach. Według badań opublikowanych w Environmental Science and Technology, przeciętny człowiek zjada i wdycha nawet pięć gramów mikroplastiku tygodniowo. To jak karta kredytowa co tydzień. Drobinki plastiku potrafią przedostać się do krwiobiegu, wątroby, a nawet do łożyska u kobiet w ciąży. Ogromnym zagrożeniem są substancje takie jak B P A, bisfenol A i ftalany, obecne w wielu rodzajach plastiku. B P A naśladuje estrogen i zaburza działanie układu hormonalnego. Może wpływać na płodność, cykl menstruacyjny, a u mężczyzn obniżać poziom testosteronu i jakość nasienia. Badania opublikowane w Reproductive Toxicology potwierdzają, że B P A może być związany z niepłodnością oraz zaburzeniami rozwoju u dzieci. Co gorsza, wiele produktów oznaczonych jako B P A free zawiera podobne związki chemiczne, jak B P S, które okazują się równie toksyczne. Plastik to również potencjalne źródło czynników rakotwórczych. Szczególnie niepokojące są powiązania między ekspozycją na ftalany a nowotworami piersi, prostaty i wątroby. Przewlekłe działanie plastiku prowadzi też do stanu zapalnego, stresu oksydacyjnego i zaburzeń metabolicznych. Substancje te są bioakumulatywne, czyli odkładają się w tkankach i mogą mieć długoterminowe konsekwencje zdrowotne, nawet jeśli dziś nie czujesz żadnych objawów. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że plastik nosimy też na sobie, dosłownie. Ubrania wykonane z poliestru, nylonu, akrylu czy elastanu to tkaniny syntetyczne, które w trakcie prania uwalniają mikrowłókna plastiku do wody. Te włókna nie są wychwytywane przez oczyszczalnie ścieków i trafiają do rzek, mórz, a potem z powrotem do naszego organizmu. Badania Orb Media wykazały, że ponad osiemdziesiąt procent próbek wody z kranu na całym świecie zawierało mikrowłókna plastiku, a ich głównym źródłem były właśnie syntetyczne ubrania. Jeśli chcesz chronić zdrowie, unikaj ubrań z dominującym składem: poliester, nylon, akryl. Wybieraj naturalne materiały: bawełnę organiczną, len, konopie, wełnę. Najlepiej bez sztucznych barwników. Kolejna rzecz. Plastik w kuchni. Tu sprawa robi się naprawdę poważna. Nie tylko plastikowe butelki czy opakowania, ale też rzeczy takie jak plastikowe deski do krojenia, Gdy są porysowane, uwalniają dziesiątki tysięcy mikrocząsteczek plastiku przy każdym użyciu. Badania z Journal of Hazardous Materials to potwierdzają. Bezpieczniejsze będą deski bambusowe, drewniane lub kamienne. Torebki ryżu do gotowania, wiele z nich zrobionych jest z plastiku typu P P, polipropylen, który może się rozkładać w wysokiej temperaturze. Pod wpływem wrzącej wody do potrawy mogą przedostawać się toksyczne związki. Wybieraj ryż luzem i gotuj go tradycyjnie. Torebki herbaty. Badania z Environmental Science and Technology wykazały, że jedna plastikowa torebka herbaty po zaparzeniu może uwolnić nawet jedenaście miliardów cząstek mikroplastiku i trzy miliardy nanoplastiku do jednej filiżanki. Wybieraj herbaty liściaste lub takie w papierowych torebkach bez kleju i plastiku. No dobrze. Wiemy już, gdzie plastik się ukrywa i dlaczego jest niebezpieczny. Czas na konkrety. Co możesz zrobić, żeby zminimalizować kontakt z toksycznym plastikiem? Nie podgrzewaj jedzenia w plastiku, nawet jeśli ma oznaczenie do mikrofali. Używaj pojemników szklanych, ceramicznych lub stalowych. Zastąp plastikową butelkę szklaną lub stalową i filtruj wodę. Czytaj składy kosmetyków. Unikaj tych z polietylen, polipropylen, akrylaty kopolimer. Wybieraj naturalne tkaniny i pierz je rzadziej, najlepiej w workach filtrujących mikroplastik. Unikaj torebek herbaty i woreczków do gotowania. Wybieraj naturalne formy produktów. Podsumowując, plastik to nie tylko problem planety, to realne zagrożenie dla ciebie. Wpływa na hormony, metabolizm, może zwiększać ryzyko raka i odkłada się w twoim ciele. Ale masz wybór. Małe zmiany w kuchni, łazience i garderobie mogą zrobić ogromną różnicę. Zostaw komentarz, jeśli coś cię dziś zaskoczyło, daj łapkę w górę, jeśli chcesz więcej takich materiałów i subskrybuj, bo w kolejnych odcinkach opowiem, jak chronić się przed toksynami i wspierać organizm w naturalny sposób. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.